Przestań skupiać się na wadze. I wiem, to brzmi dziwnie, szczególnie jeżeli twoim celem jest schudnąć. Ale daj mi dosłownie chwilę, bo może tak jak ja kiedyś myślisz, że szczęście zaczyna się od konkretnej liczby na wadze. Że jak zobaczysz tę magiczną cyferkę, to coś się zmieni, to polubisz siebie, poczujesz się lepiej w swoim ciele, będziesz wystarczająco dobra, będziesz zasługiwać na miłość i uznanie innych. I ja też tak kiedyś myślałam i bardzo mocno się zdziwiłam w momencie, kiedy osiągnęłam swój ten wymarzony cel. I dlaczego? Zaraz Ci powiem, bo to może być jedna z najważniejszych rzeczy, jaką usłyszysz w całym procesie swojego odchudzania. Cześć, mam na imię Daria, jestem psychodietetyczką i trenerką personalną i na swojej drodze zawodowej pomogłam już ponad 400 osobom osiągnąć wymarzone efekty sylwetkowe, zdrowotne, poczuć się lepiej w swoim ciele, podnieść jakość swojego życia, też naprawić zepsute relacje z jedzeniem i ze swoim ciałem. I dzisiaj chcę pomóc także Tobie i skupimy się na głowie, bo to ona robi 80% roboty i albo sprawia, że cały proces przebiega dość gładko, jest jak taka bułka z masłem, albo sprawia, że cała ta droga jest po prostu drogą przez mękę. I skoro to oglądasz, to jestem na 99% pewna, że chcesz coś zmienić w swoim ciele. Pewnie chcesz schudnąć, może chcesz zobaczyć właśnie tą wymarzoną cyferkę na wadze i bardzo, bardzo skupiasz się na tym, co ta waga każdego dnia pokazuje. A może twoim celem jest po prostu to, żeby wbić się w mniejszy rozmiar spodni. Albo zbliża ci się urlop i chcesz po prostu dobrze wyglądać w tym wymarzonym bikini. I super, bo praca nad sobą, poprawa jakości swojego życia, zdrowia jest mega ważna, o ile nie robisz tego kosztem swojego zdrowia psychicznego bądź fizycznego. I kiedy miałam 12 lat, a było to już prawie 13 lat temu, bardzo chciałam schudnąć. Ważyłam wtedy 80 kg i groziła mi otyłość. Bardzo źle czułam się w swoim ciele, ciągle widziałam w tym lustrze niedoskonałości i tak bardzo wstydziłam się swojego ciała, że kiedy jeździliśmy na wakacje, to zakrywałam swoje uda właśnie takimi spodenkami do pływania, żeby po prostu nikt nie widział tego, jak duże mam nogi. I chociaż na początku zależało mi na tym, żeby po prostu zacząć wyglądać lepiej, żeby mnie nie bolały kolana, jak gram w kosza, żeby poczuć się lepiej, złapać taką pewność siebie i po prostu czuć się dobrze w swoim ciele. I nawet wtedy się nie ważyłam, bo w domu nie miałam wagi, więc czasami jak tam przychodziłam do siostry, to z ciekawości patrzyłam na to, ile tej wagi ze mnie zleciało. I wtedy pamiętam, w 2 miesiące naprawdę z palcem w pupalu schudłam 15 kg, bo po prostu przestałam pić słodzone napoje, przestałam tak dużo podjadać, no i starałam się trzymać w miarę tych 3-4 posiłków w ciągu dnia i jeść więcej warzyw, owoców, po prostu jeść troszkę zdrowiej. I to wystarczyło. Przy aktywności fizycznej to naprawdę wystarczyło. I problem pojawił się po prostu taki, że wtedy w drugiej klasie gimnazjum już powoli gdzieś tam w szkole zaczynały się rozmowy o dietach, o tym, ile ktoś waży, o tym, że któraś tam się odchudza. No i ja po prostu też po czasie chciałam więcej. Chciałam zejść poniżej tych 60 kg, bo gdzieś mi się tam albo ubzdurało, albo gdzieś wyczytałam, że przy moim wzroście Ta waga 55-56 kg to będzie taka idealna waga. Więc zaczęłam po prostu do niej dążyć. Zaczęłam dążyć do tej wymarzonej cyferki na wadze. Cel osiągnęłam, na wadze pojawiło się w końcu to wymarzone 56 kg i wiesz co? Nadal nie podobało mi się to, jak wyglądam. Wcześniej mi się podobało, a w momencie, w którym dowiedziałam się, że to te 60 parę kilogramów to nie jest moja idealna waga, to przestało mi się podobać to, jak wyglądam i nawet jak schudłam, to nadal mi się nie podobało to, jak wyglądam. Nadal w lustrze widziałam te niedoskonałości, nadal widziałam jakieś boczki, rozstępy, wiszącą skórę i bardzo, bardzo nie podobało mi się to, jak wyglądam. Byłam szczupła, okej, ale moja sylwetka była po prostu nijaka. I wiesz co? Po czasie widzę, że jednym problemem była dysmorfia ciała, a innym było złe podejście do całego procesu i no jakby metody, które wybierałam. Restrykcje, ograniczenia kalorii i inne gówno niestety bardzo mocno niszczy nie tylko ciało, ale i głowę. Wtłacza do głowy naprawdę okropne myśli na swój temat. Stwarza bańkę bycia nie dość dobrą i to wszystko przesyca cię tak, że nie jesteś już w stanie popatrzeć na siebie obiektywnie. I z perspektywy czasu ja widzę, że to nie była kwestia wyglądu. Ja widzę te zdjęcia, widzę, jak wyglądałam i naprawdę nie było w tym moim wyglądzie niczego złego. To była po prostu kwestia tego, jak ja siebie postrzegałam. I okazało się, że osiągnięcie wymarzonej cyferki zupełnie nie poprawiło mojej samooceny. Bo nawet wtedy, kiedy wyglądałam lepiej, moje oczy nadal widziały coś, co jest do poprawy. To nazywa się właśnie dysmorfia ciała, kiedy obraz samej siebie w naszej głowie nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. I to jest taka pułapka, w którą wpada mnóstwo kobiet, ale też i mężczyzn, bo po prostu gdzieś tam mamy w głowie jakiś idealny obraz idealnej sylwetki, chcemy do niej dążyć i nawet jeżeli naprawdę wyglądamy dobrze, to nam nadal wydaje się, że nie wyglądamy dość dobrze. No i drugim problemem było oczywiście patrzenie tylko i wyłącznie na wagę w całym tym procesie odchudzania. I ubzdurało mi się, że tylko konkretna waga sprawi, że będę czuć się dobrze w swoim ciele i że będę wyglądać dobrze. Tylko że problem z utratą wagi jest taki, że on nie gwarantuje nam utraty sylwetki. Gwarantuje nam utratę wagi. A utrata masy ciała nie jest równoznaczna z utratą tkanki tłuszczowej. I tutaj bardzo prostym przykładem są sporty, w których wymagana jest jakaś kategoria wagowa. Jak trenowałam trójbój siłowy, pojechałam na zawody, tam była kategoria chyba do 62 kg. Ja jeszcze na około 8 dni przed tymi zawodami ważyłam 66 kg. No i musiałam zbić te 4 kg. Więc wprowadziliśmy takie protokoły, których celem było pozbycie się nadmiaru wody z ciała, glikogenu mięśniowego, wątrobowego, no i właśnie też zmniejszenie treści jelitowej. Więc tutaj wchodziły protokoły właśnie odwodnienia, dieta niskobłonnikowa, no i udało się ten cel osiągnąć, zeszłam poniżej tych 62 kg, w zawodach wystartowałam i nawet zdobyłam trzecie miejsce. Natomiast bardzo, bardzo mały procent z tego to była tkanka tłuszczowa. Ja myślę, że jak 2% z tego to była tkanka tłuszczowa, to było dobrze, Reszta no to właśnie była taka beztłuszczowa masa ciała, która sprawiła, że bardzo szybko po prostu ta waga mi spadła. Ale to jest właśnie jeden przykład takiego celowego zmniejszenia masy ciała, nie tkanki tłuszczowej. No ale niestety, kiedy chcemy bardzo szybko stracić masę ciała i nie jesteśmy tymi sportowcami, którzy biorą udział w zawodach, gdzie są kategorie wagowe, no to jeżeli tracimy na wadze za pomocą bardzo restrykcyjnych metod, dużego ograniczenia kalorii, dużej ilości cardio i tak dalej, to niestety tracimy też sporą ilość masy mięśniowej, a tego nie chcemy. Mięśnie są niezwykle ważne dla naszego zdrowia, samopoczucia, sprawności i kondycji fizycznej. I są też niesamowicie ważne, jeżeli zależy nam na tym, aby mieć jędrną, estetyczną sylwetkę. Co więc warto robić, żeby zrobić to dobrze? Na czym powinniśmy się tutaj skupić? No, według mnie celem tutaj powinna być poprawa składu ciała, a nie konkretnie utrata masy ciała. Bo tak naprawdę nie masz tego wypisanego na czole, ile ważysz. Nikt nie wie, ile ważysz poza tobą, no i ewentualnie twoim lekarzem. Natomiast każdego dnia ty oraz inne osoby widzą to, jak wyglądasz, jak się prezentujesz, jaką masz pewność siebie, jaka aura od ciebie bije. Więc jeżeli zależy ci na tym, żeby wyglądać lepiej, to powinno zależeć ci nie na utracie masy ciała, a na utracie tkanki tłuszczowej, przy najlepiej jednoczesnym utrzymaniu bądź budowaniu tkanki mięśniowej, bo w ten sposób możesz osiągnąć zdrowe, szczupłe, jędrne i sprawne ciało w dłuższej perspektywie. Prawdopodobnie nie myślałaś o tym w ten sposób wcześniej, prawda? Jeżeli tak myślałaś, no to chwała Ci za to, naprawdę czapki z głów, bo taka świadomość naprawdę jest godna pozazdroszczenia. Ćwiczenia i odżywianie są tutaj kluczowymi składnikami formuły poprawiającej skład naszego ciała. Deficyt kaloryczny ma być optymalny, nie za duży, nie za mały. O tym mówiłam w takim obszernym filmiku na temat podstaw odchudzania, podstaw odżywiania. Link zostawiam w opisie i zachęcam tutaj do zapoznania się z nim, bo naprawdę dużo rzeczy tam ciekawych się dowiesz. A co do aktywności, ćwiczeń, treningów, to tutaj warto rozróżnić, że cardio i trening siłowy to są zupełnie dwa różne narzędzia, które dają Ci zupełnie inne benefity. I tutaj nie powinno być rozmowy na temat tego, co wybrać, tylko jak to mądrze połączyć, bo połączenie tych dwóch narzędzi da Ci najlepsze możliwe rezultaty. Cardio pozwala Ci zadbać o zdrowe serducho, poprawia kondycję, no i też właśnie tutaj spala kalorie. Natomiast trening siłowy pozwoli Ci zbudować jędrną, estetyczną, kobiecą sylwetkę. Minimalizuje też tutaj ryzyko takiej obwisłej skóry po redukcji, a także rozstępów. Dodatkowo takim plusem posiadania większej ilości masy mięśniowej jest to, że potrzebują one o wiele więcej kalorii do ich utrzymania niż tkanka tłuszczowa, więc będzie na przykład taka sytuacja, że będziesz mogła jeść więcej i nadal utrzymywać wymarzone efekty, więc myślę, że to jest bardzo, bardzo duża korzyść z posiadania większej ilości masy mięśniowej. I u kobiet skupiłabym się raczej na plecach, obręczy barkowej i właśnie pośladkach, żeby zbudować taką talię osy. Oczywiście innych partii nie zaniedbujemy, tylko taki main focus posłałabym właśnie w te partie, dzięki temu ta sylwetka naprawdę będzie się fajnie prezentować. Do tego oczywiście warto tutaj pilnować kroków, tak między 8 a 12 tysięcy w ciągu dnia będzie jak najbardziej fajną tutaj już ilością i ja często kroki już poniekąd zaliczam do takiego bardzo, bardzo lekkiego cardio. I tak naprawdę dobrze dobrany deficyt, dobrze skomponowana dieta, w której nie brakuje białka, trening oporowy i kroki już wystarczą, żeby tutaj zrobić fajną rekompozycję sylwetki, żeby też fajnie ją ujędrnić. Oczywiście tutaj można dorzucić cardio, jeżeli lubisz biegać, jeżeli lubisz jeździć na rowerze, pływać i tak dalej, to nie zaszkodzi, tylko warto tutaj też ten wtedy deficyt dopasować do aktywności, jaką masz. Jeśli chcesz mieć pewność, że plan, którym podążasz, da Ci efekty, o jakich marzysz, bez tracenia czasu i bez kontuzji, to obczaj moje budżetowe plany treningowe, link zostawiam w opisie. I jeżeli zależy Ci na efektach, to obczaj ten film z podstawami, zostaw suba, łapkę w górę, no i do następnego.